Trasz Warszawa. Jesteśmy właśnie na terenie dzielnicy Wilanów. Właśnie zaczynamy naszą akcję. Bądźcie z nami, śledźcie nas, zobaczcie jak sprzątamy Warszawę. Trasz Challenge może może dołączy się do naszego wyzwania. Padę worów, przejdź to zbierać. Bądźcie z nami. Dzisiejsza akcja Trash Challenge jest wyzwaniem nad Wisłą. Ta ilość śmieci, którą zbieramy jest naprawdę imponująca. Jozin z Trash Challenge Warszawa. Za nami rezerwat Wyspy Zawadowskie. Posprzątane. Dołączcie do nas i posprzątajcie swoje otoczenie. Trash Challenge Warsaw. Bądźcie z nami. Dołączcie do nas. Podejmijcie wezwanie.